Czy Rafał Trzaskowski naruszył prawo wyborcze, przekazując podczas konferencji prasowej warszawskiej policji sprzęt o wartości 3,5 miliona złotych?
Nie wydaje mi się, żeby naruszył prawo.
No bo politycy opozycji mówią, czym to się różni od przekazywania przez PiS wozów strażackich w czasie kampanii.
No, różni się, mam wrażenie, zasadniczo tym, że prezydent Trzaskowski jest prezydentem miasta stołecznego Warszawy, a Warszawa od wielu lat realizuje program wsparcia bezpieczeństwa dla mieszkańców Warszawy. Z tego, co wiem, to ten program jest realizowany chyba od 2018 roku i poszło już kilkadziesiąt milionów złotych i sukcesywnie co roku, też przy wsparciu Rady Miasta, no, policja jest wzmacniana, ponieważ miastu, jak rozumiem, zależy na zwiększeniu bezpieczeństwa mieszkańców stolicy.
Jak Romanowski z Ziobrą rozdawali wozy strażackie, to było źle, ale jak Trzaskowski rozdaje teraz wozy policyjne, to jest już okej. Może być częścią kampanii. To jest żenujące. Naprawdę nie róbmy z ludzi idiotów. Za te wozy płacą podatnicy i za te strażackie, i za te policyjne. To nie powiedział polityk PiSu, to powiedział niedawny pański kolega z koalicji Adrian Zandberg.